Dzień dobry bardzo. Ja się nazywam Przemek Jankowski, a to jest...
Dzień dobry. Jestem jego kolegą, Norbert Garbarek.
Tak.
Witam i serdecznie zapraszam.
Przy, przywitaliśmy się. O czym ty mówiłeś w sumie?
O fikołkach przed chwilą <laughs> mówiliśmy, a wcześniej no o szpagatach.
A wcześniej? Stop Killing Games.
Stop Killing Games.
To wytłumacz mi teraz, o co chodzi, tak żeby wszyscy zrozumieli, bo tak, taki podgrzany byłeś.
<clears throat> Inicjatywa obywatelska, prawda? Dobrze zapamiętałem te dwa słowa?
Pasuje mi, nie wiem.
Być może tak. Inicjatywa, która polega na tym, że miliony graczy, dokładnie chyba półtora miliona graczy podpisuje się pod, pod tąże inicjatywą.
I to leci w organy unijne.
Powiedziałem tąże. Jest takie słowo?
Tąże.
Nie ma takiego słowa.
Pod, pod, pod tą inicjatywą.
Pod, pod tą inicjatywą chciałem zabrzmieć mądrze i zabrzmiało jak zwykle, ale mądrze wygląda inicjatywa graczy, którzy chcą grać w gry na zawsze.
Tąże.
Kupując grę, chcą mieć grę, a nie licencję na tę grę przez ileś tam lat, a później arrivederci i, i tej gry nie masz na swoim cyfrowym koncie czy, czy dostępu do niej.
Mhm.
I
Dobra, no bo na czym polega cały ambaras? Nie? Jakby kupujesz jakieś dobro, dobro popkultury, powiedzmy, tekst popkultury, to się tak ładnie z akademickiego nazywa. Yy, książka na przykład, co to jest, nie?
okej.
I masz sobie tę książkę, yy, sobie ją czytasz, bo lubisz, yy, i odkładasz, dokładnie.
Tak. Przeczytasz i chowasz ją na szafę. I gitara. I patrzysz, jak fajnie wygląda, otworzysz ją raz na jakiś czas, powąchasz.
Tak. I to właśnie to, to chciałem powiedzieć, że mega jest to, że możesz po kilku latach sobie ją zdjąć z tej szafki, z tej półeczki i przeczytać.
Mhm. A z grami tak nie jest.
<laughs> No właśnie, to jest kurwa ciekawe.
Z grami tak nie jest. Kupujesz na Steamie, czy na... jakie są jeszcze platformy? Na Xboxie, na PlayStation, na PlayStation Plus chyba...
Origin jeszcze masz.
Nie, PlayStation Plus to subskrypcja. No kupujesz cyfrową gierkę, w każdym razie.
Mhm. Masz tam te Nintendo, te ich bibliotekę online, masz Origina.
No są rzeczy, są różne rzeczy. Jest tego mnóstwo, tak mi się wydaje, że mnóstwo.
No. Jest trochę tego.
Kupujesz i, no i grasz. Grasz to rok, dwa, po drugim roku ci się nudzi i zapominasz o tej grze. Po pięciu latach przypominasz sobie, w sumie fajna gierka była, pogram. No i grasz przez chwilę, później znowu zapominasz na dwa lata i po dziesięciu latach, kurde, pograłbym znowu. No i już nie grasz, no bo serwery wyłączone i nie masz, znaczy, albo w ogóle nie masz dostępu do tej gry, bo licencja została usunięta, co zresztą chyba wydarzyło się w zeszłym roku w przypadku gry The Crew, którą wyłączono, no po prostu odebrano klientom dostęp do, do cyfrowej wersji tej gry i no i adios, no nie ma gierki.
Bo nie masz na czym. Mhm. Mhm. No bo rzecz dotyczy, czekaj, bo to nie, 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 nie chodzi jakby tylko i wyłącznie o tytuły multiplayerowe, nie? Które muszą mieć tą infrastrukturę, żeby grać. Ale też o to chyba, że dzisiejsze gry, jak kupujesz grę na tej platformie, no to aktywujesz ją online'owo, nie?
Mhm.
Musisz być sobie sprzężony z siecią i innymi tam pięć G. Jak tego nie ma, jak producent uznaje, że, dalej, że tej gry dalej nie wspiera, no to jej co? Jej nie aktywujesz, tak? Jak on ją...
Tak, i ciekawy wątek, że w ogóle rzuciłeś, ale nie będziemy się nad nim rozdrabniać bardzo, no bo to rzecz długa, ale faktycznie kilka dni temu instalowałem G T A pięć na Xboxie, znaczy na P C, ale z aplikacji Xboxowej. No i żeby ją w ogóle włączyć, musiałem się zalogować, no, z tymi chmurami Microsoft Rockstarowymi, no i wtedy dopiero mogłem pograć.
Mhm.
Ja chciałem pograć w singla, no chciałem odpalić singla, przejść sobie od nowa Grę i tyle. No, wydarzyły się dziwne rzeczy, bo nie mogłem się zalogować, przypomnienie hasła nie działało, no były cyrki się wydarzyły.
Mhm.
No i właściwie przez kilka godzin nie mogłem uruchomić tej gry. W ogóle nie mogłem jej uruchomić. Nie tyle, że nie mogłem w ogóle wejść, poruszać się postacią, tylko nie mogłem jej uruchomić.
Nie mogłeś się po prostu włączyć danego tytułu, który masz kupiony.
Tak, bo tak, bo musiałem się zalogować. No i to było katastrofalne przeżycie i wydaje mi się, że trochę mniej więcej o to chodzi graczom, którzy podpisują się pod tą inicjatywą, chociaż no to dotyczy rzeczy, które się będą działy w przyszłości.
Mhm.
No, generalnie, żeby kupować grę, która będzie zawsze grą, a nie pozwoleniem cyfrowym na to, że pograsz ją w tę grę.
Mhm. No ale jest taki zapis u Valve, nie? Bądź Valve, że kupujesz licencję, że kupujesz prawo do użytkowania, czy coś takiego w ogóle, nie?
Tak. Tak, dokładnie. Super to robią.
No.
No, super to robią. Nie kupujesz gry, tylko licencję. Jak im się nie spodoba cokolwiek, że już gra jest stara, psiu, nie ma.
Czyli to jest to, to jest taki to jest wymiar, wymiar leasingowania samochodu, ale bardziej. Nie? Bo jak dopóki auto leasingujesz przed wykupem, no to jesteś używaczem, a nie właścicielem.
Mhm.
Potem możesz je wykupić, więc jesteś właścicielem. Jak go nie wykupisz, to bierzesz sobie nowe, znowu jesteś używaczem. Jakby ja kiedyś z kimś rozmawiałem o takich tematach subskrypcyjnych i świat skręca troszeczkę w tym kierunku, że no, nie mamy mieć własnych rzeczy, tak?
Okej.
Zaraz można, można, będzie można usłyszeć głosy, że tylko abonamenty, tylko jakieś wynajmowania, najmy, czyli co, nie, my nie kupujemy gier, tylko my najmujemy gry.
Mhm. No i chyba do tego przyprowadził nas świat cyfrowy. No, no nie kupujemy gier pudełkowych już dzisiaj, tylko no wszyscy chcieli, zawsze tak mi się wydawało, że no te cyfrowe wersje gier no były tak popularne z roku na rok, coraz bardziej.
Ty masz jakieś pudełkowe tytuły u siebie na chacie? Jakieś pudełkowe gry?
No, mam w garażu rzeczy z C D Action sprzed dwudziestu lat i to dzisiaj zalega, bo jest swego rodzaju pamiątką.
No właśnie, no. Ja mam coś z ekstra, z ekstra klasyki.
Ekstra klasyki.
Była taka seria kiedyś, nie wiem, czy cały czas jest, kiedyś była.
Takie złote, taki złoty filmik się odpalał na początku tej gry, prawda?
Tam po dwie dyszki kosztowały.
I tam mówił Piotr Fronczewski.
Chyba, chyba tak. E, chyba tak, racja, no.
Piotr Fronczewski, zapraszam do gry w Mafię. Znaczy mam Mafię w każdym razie z Piotrem Fronczewskim.
No.
I no było tak. Tu już mogę mówić poważnie. No graczom chodzi o to, żeby utrzymać grę w stanie <clears throat> funkcjonalnym przez wiele lat po premierze.
Mhm.
W super dużym skrócie. No i wydawcy musieliby pozwolić w takiej sytuacji graczom na modyfikację gry w taki sposób, by działały one na systemach graczy bez dalszego wsparcia ze strony wydawcy. Czyli no trochę pozwolić graczom na, na to, co i tak chyba się dzieje teraz, tak mi się wydaje, jakieś...
Okej. No ludzie i tak dłubią w kodzie gry, no.
No właśnie, ja teraz tak kombinuję i szukam w pamięci Metin dwa, pewnie kojarzysz tę grę, pewnie nie grałeś.
Było coś takiego, nie grałem, no.
Grałem. Genialna gra i no, czasy świetności ma już za sobą, ale kiedy te czasy się kończyły, no to powstawało dużo serwerów prywatnych.
Mhm.
Nie był ten jeden główny, globalny, należący do właściciela tej gry, no tylko były jakieś serwery prywatne.
Boże, stary, no WoW miał przecież plagę serwerów prywatnych, nie?
No właśnie.
Gdzie było ich mnóstwo.
I, i tego było cała masa i to chyba też nie było do końca legalne. I chyba nie było do końca legalne, ale, ale to funkcjonowało i wtedy gracze no, no mogli się cieszyć tym, że no, gra i tak funkcjonuje.
Chyba nie było. No.
I no może nie dokładnie To, to, to dzieje się w tej inicjatywie, o której mówiliśmy i o to w tym chodzi.
Ale znaczy wydaje mi się, że mechanika jest troszeczkę, troszeczkę zbliżona, ale odmitologizowałbym, nie? Jakby producenci, wydawcy nie musicie się bać, bo nie chodzi o to, że ktoś wam chce, nie wiem, sięgnąć łapą do kieszeni po wasz hajs.
Mhm.
Chodzi o to, żeby, żeby po prostu pozwolić ludziom tworzyć infrastrukturę, która sprawi, że dana gra będzie żyła.
I to umówmy się, w takim okresie, kiedy ta gra już właściwie umiera, no, no bo jeśli gra umiera, wydawca postanawia ją wyłączyć, no to nie dlatego, że no, no, odszedł z pracy ktoś, kto siedzi, pilnuje tego serwera, no tylko im się to nie opłaca, no więc wyłączamy serwer, wyłączamy serwer i tyle, więc jeśli, <clears throat> więc jeśli może to robić społeczność dla tych pięćdziesięciu osób, które w to grają, no to oni na tym nie zarobią, ale będą się super bawić i, i to jest okej.
Tak to trochę widzę. Tak, no. Tak, to jest, to jest, to jest kwestia czysto finansowa, no. No.
I
Znaczy w mojej ocenie to jest absolutnie zajebista inicjatywa.
zajebista inicjatywa i popierają <clears throat> całe mnóstwo czytelników benchmarka, panie kolego. dziewięć procent nie popiera, więc ile popiera?
No. Czy były, czy były tylko, to były tylko dwie odpowiedzi?
dziewięćdziesiąt jeden. dziewięćdziesiąt jeden popiera. Były dwie odpowiedzi, dokładnie.
Okej. To na to bym wpadł.
<laughs> Nie no, dziewięćdziesiąt jeden procent popiera, dziewięć nie popiera. Yy, no więc wynik chyba nikt nie ma zdania.
I nikt nie ma zdania.
Każdy jest przekonany, jakie ma zdanie. No więc to chyba popierają gracze, widać to w wynikach, no bo w wynikach tej inicjatywy, no bo milion, ponad już milion podpisów zebrała ta inicjatywa.
Okej.
<clears throat> Wychodzi na to więc, że Komisja Europejska będzie musiała się nad nią pochylić, no bo
Mhm, mhm, mhm.
inicjatywa zbierała głosy, żeby, no nie żeby coś się wydarzyło u wydawców, ale w ogóle żeby się tym organy zainteresowały, no i
No i na bazie tego, co mały, by stworzyć konkretne regulacje, które by zobowiązywały do tworzenia danych rozwiązań pozwalających na utrzymanie danych gier y, żywych.
tak, natomiast <clears throat> wrzucę jeszcze tak szybko, zupełnie w ramach dygresji, chociaż trochę pozostając w temacie. Nie popieram, bo to bez sensu. Gracze to idioci.
Okej, jak to powiedziałem?
No to napisał jeden z naszych czytelników. Jego nick wskazuje, że ma na imię Sebastian.
A. Spora szansa, że nie gra w takim razie.
No właśnie, ale możemy znaleźć wobec tego komentarza jakieś argumenty przeciw tej inicjatywie.
No. Znaczy ja mam bardzo proste pytanie do Sebastiana, jak sobie, nie wiem, gdzie on kupujesz książkę na przykład, czytasz sobie ją dzisiaj i chciałbyś ją, jakbyś się czuł z tym, że ktoś na przykład przyjdzie do ciebie za trzy lata, zabierze ci ją z półki i powie, że już nie masz tej książki. Bo on, on w tej chwili kończy wsparcie dla tej książki, już nie możesz jej poczytać. Nie?
Sebastian, to jest do ciebie.
No, no.
Przemaz jedzie, Przemaz już jedzie.
<laughs> Tak jest, tak jest, dobra, to, to ode mnie tak się uzewnętrzniłem.
Nie, to był bardzo brzydki komentarz, bo później było jeszcze kilka innych słów bardziej wulgarnych, ale nie możemy tego mówić, bo Kamil będzie musiał robić pikanie cały czas.
Dobra, to bez pikania, to...
A szkoda, a szkoda.
Dobra, to sumujemy i się żegnamy. Wspieramy takie, ta, takie idee, takie inicjatywy.
Wspieramy. No szukaliśmy, ja przed nagrywaniem próbowałem znaleźć jakieś argumenty, że czy to jest ok, czy nie jest ok, żeby stanąć po tej drugiej stronie i, i stwierdzić, nie, no gracze świry.
No wiadomo, że podniosą się głosy, wiesz, że trzeba bronić przedsiębiorców, bo roszczeniowi klienci chcą im zabrać ciężko zarobione pieniądze.
Ale no jakby, tu byś mógł wsadzić taki, wiesz, dźwięk z płuczki to, to, toaletowej w tej chwili. Jakby to jest dla mnie te, te, tego typu argument, nie? Dobra, tyle z mojej strony. Masz coś jeszcze?
E, tak, e, no popieramy tę inicjatywę i chociaż już podpisy zebrane, no to, to zachęcamy, żeby, no żeby złożyć mimo wszystko więcej podpisów, im więcej, tym lepiej.
A!
E, więc nawet jak do dwóch milionów dobije, to, to nic złego się nie stanie. Może Komisja Europejska pochyli się nad tym szybciej.
Dobijajmy.
No i faktycznie nie zabijajmy gier.
O, to jest dobre, nie zabijajmy gier. Stop Killing Games.
Pięknie ktoś wymyślił, prawda?
Pięknie, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Adios.
Hejo.